No, tak jak mówimy, nie? Tak, na takich ujęciach, no, dobra.
Dzień dobry, panie reżyserze.
No cześć, no hej.
Dziękuję bardzo za jeszcze jedną szansę. Ja obiecuję, że naprawdę się pan nie zawiedzie. I w ogóle mam fajny pomysł
No dobra.
Ja się zastanawiałem w ogóle, czy wziąć tą robotę.
na niezłe ujęcie.
No ale mówię, kto jak nie ja, nie?
No ale jakie? Ujęcie miałeś? Jaki pomysł? Na jakie ujęcie?
A pokażę panu później, a co on tu robi?
Ten łysy, no casting ma chłopak, nie? No, będzie masażystą, sprawdzamy, czy się nada, no. Słuchaj, zróbmy parę ujęć, żebyśmy widzieli, jak się
Na mnie patrzysz, nie? A patrz to jak
Jest pan...
prezentuje. Nie, no.
Frodo, debilu!
Przepraszam, sorry.
Uważaj!
No okej, dobra.
Co? Konrad, co ty tu robisz?
Ja tu pracuję!
Ja pierdzielę, dobra, idźcie stąd, tu nie ma zbiorowiska żadnego.
Okej. Co ja tu robię? Ja tu pracuję, co ty tu robisz?
<laughs> Wysłałem zdjęcia, bo widziałem ogłoszenie w sieci. No i mnie wzięli, kurde, ale no, ty chyba tutaj nie grasz, <laughs> taki chudzielec.
Ja jestem operatorem.
Jak? To znaczy, że ty będziesz to nagrywał?
No na to wygląda.
Mnie w akcji?
Na to wygląda. Już mnie pieką oczy.
Nie, ja się z tego wypisuję, nie? Tu nie ma takiej możliwości, ja tego nie zrobię. Nie będę tego robił przy moim kumplu, no jak? To jest chore.
Ale zdajesz sobie sprawę, że każdy, kto chce cię obejrzeć, to wpisze sobie to w sieć i cię znajdzie.
Ale to nie to samo. Masz zamknąć oczy.
Jak zamknąć oczy za kamerą? Jak ty sobie to wyobrażasz, no? Jeszcze jakiś pomysł?
To...
Dobra, zapraszam wszystkich, będziemy z tym jechali.
Już! Moment.
Panowie!
Hej, hej, tak okej? Weź zobacz. Zobacz w kamerze, czy jest okej.
Ustaw kamerę na mnie i odwróć głowę.
Świeci?
Dobra, stary, tak zrobimy.
No, kamień z serca. Wiedziałem, że można na ciebie liczyć.
Spoko.
Szefie, rzuć okiem. Jest okej, nie świeci.
Tak, dobrze jest, bardzo ci dziękuję.
Już jestem.